Ale zobaczmy, czy będzie dośrodkowanie. Tak jest, Chodyga, dobre dorzucenie na dłuższy słupek i mamy sytuację.
Wąsiewski, ale jeszcze na spalonym Tymek Wąsiewski.
Oj, szkoda, szkoda.
Żarkowski z dystansu, bardzo dobre uderzenie.
Uj, świetnie. Świetnie golkiper.
Jeszcze lepsza interwencja Michała Piotrowskiego. Skrzypczak mija Ziółkowskiego. Skrzypczak.
Skrzypczak. Na szesnastkę uderzenie i świetnie broni Piotrowski.
Świetnie Piotrowski.
Lewandowski, dłuższe podanie i wyszedł tutaj Piotrowski.
Teraz wyszedł Piotrowski. No i mamy,
Zobaczymy.
czy to będzie czerwona kartka, chociaż z drugiej strony mieliśmy jeszcze zawodników w polu karnym. Żółta kartka. Skrzypczak.
Skrzypczak, ale.
Siły sporo, ale zabrakło, zdecydowanie zabrakło. Bardzo bezpieczna odległość. Śpieszają Legniczanie, widzimy, rozkłada ręce Szymon Skrzypczak, oczekuje na piłkę, ta jednak trafia do niego dopiero teraz.
Skrzypczak.
Skrzypczak chyba będzie strzał, tak jest, Skrzypczak, bardzo dobrze, Piotrowski.
Uderzenie Skrzypczaka i... Uch.
No nawet nie wypuścił tej piłki, można powiedzieć, złapana w zęby.
Technicznie to złapał.
Kolejnych kibiców Górnika mamy na czacie.
Tak, pozdrawiamy.
I gol!
I gol!
Szymon Skrzypczak 1-0. No kapitalnie rozpoczęła tą drugą połowę Miedź Legnica.
Wykończył Szymon jak rasowy napastnik na 1-0.
Teraz na pewno Górnik nie może już tylko i wyłącznie skupiać się na obronie.
No wiemy też, że te najważniejsze są pierwsze minuty. Zobaczmy, bo to jeszcze dobre dośrodkowanie.
No gdyby tam Tycel uprzedził rywala, miałby pustą bramkę.
Minął się Diachenko.
Chodyga robi ruch na obieg Firlej. Chodyga jednak inny wariant.
I jeszcze uderzenie.
Próbował jeszcze głową Wąsiewski, zgrywa do Tycla.
Tycel w polu karnym. I dobrze łapie Diachenko.
Tycel prosto w ręce bramkarza, prawą nogą, tą swoją słabszą. Tycel kontra Leończyk. Tycel schodzi na lewą nogę, wycofanie.
Maliutin. Uderzenie!
Maliutin, jakżeż niewiele zabrakło.
Aj! Minimalnie.
No piłka otarła się tam chyba o boczną siatkę. No i teraz jest okazja dla Miedzi Poznański na wolne pole.
Doświadczenie. Świetnie.
Czy Maliutin? Maliutin nie ma szans.
Strużyński sam na sam.
Strużyński i rzut karny.
I tak jest. Jedenastka dla Miedzi 2.
I druga żółta kartka dla Michała Piotrowskiego. No chyba czegoś takiego się tutaj nie spodziewaliśmy. Dwie żółte kartki dla bramkarza. Przypomnijmy, pierwsza potem
Zobaczmy.
pokazuje Skrzypczakowi, gdzie by chciał tą piłkę otrzymać i dokładnie tam, gdzie pokazywał.
Szawaryn. I Skrzypczak, pewny. Pewny strzał, zmylił bramkarza. Podwyższa na 2-0 Miedź Legnica.
No i wydaje się, że teraz niebywale trudne zadanie przed Górnikiem Złotoryja. Niedługo będą już grać u siebie.
Skrzypczak, dobre miejsce do uderzenia i bomba!
Skrzypczak, jest okazja do strzału i jest. No i kapitalnie teraz obronił to Szawaryn.
Skrzypczaka. Bardzo dobrze tutaj Szawaryn.
Tak jak wczoraj mówiliśmy o Eriku Exposito, na pewno Szymon Skrzypczak wygląda lepiej od pana Exposito. Przypomnijmy, Szymon Skrzypczak gra w czwartej lidze, Exposito walczy o koronę Króla Strzelców w Ekstraklasie, ale teraz prosto w ręce Kamila Szawaryna.
Oj, tutaj. I wie, jak się ustawić. No i wykorzystuje te swoje imponujące warunki fizyczne. Nie wiem, czy przegrał dzisiaj jakąś główkę Józefek. O, tutaj technicznie. Kaczewa jeszcze uderzenie.
Bardzo ładnie, kolejny raz Kamil Szawaryn.
Stępień.
Jesteśmy po meczu rezerw Miedzi Legnica z Górnikiem Złotoryja. Z nami bohater nominalnych gospodarzy Szymon Skrzypczak. No strzeliłeś dzisiaj dwa gole, w Złotoryi strzeliłeś dwa gole, ale chyba trzeba powiedzieć, że dzisiaj ten mecz był zdecydowanie trudniejszy niż ten z jesieni.
Znaczy na pewno w tamtym meczu chyba otworzyliśmy wynik w pierwszej połowie, o ile pamiętam. Dzisiaj ta pierwsza połowa była, do przerwy było 0-0, więc ten wynik się utrzymywał, ale my stwarzaliśmy sobie sytuację, więc wiedzieliśmy w szatni sobie też stanowczo powiedzieliśmy, że trzeba wyjść spokojnie, nie podpalać się, tylko w tej drugiej połowie grać to samo co w pierwszej i na pewno coś się uda strzelić, no a udało się w miarę szybko, więc to nam też ustawiło w pewnym sensie granie w tym meczu.
Swoje zrobiliście, strata do Słowianina stopniała, teraz już tylko 3 punkty. Już patrzycie gdzieś na to przed siebie, na ten pierwszy zespół?
Powiem tak, kompletnie na to nie patrzymy. Patrzymy na siebie, mamy swoje takie małe cele wewnątrz klubu i na pewno patrzymy na każdy mecz kolejny i tak jak dzisiaj ten mecz skończył, dopisujemy sobie 3 punkty. Tak teraz wrócimy po weekendzie i na pewno go przeanalizujemy, żeby wyciągnąć jeszcze jakieś większe wnioski. No i będziemy skupiać na kolejnym meczu, więc nie patrzymy na to, co będzie za x kolejek, tylko to, co będzie za następną kolejkę, więc następny mecz przed nami i na pewno będziemy chcieli zagrać o 3 punkty tak jak w każdym meczu.
No tak jak wspomniałeś, w każdym meczu walczycie o 3 punkty. Pytanie, o co walczysz ty, bo jak widzimy, te bramki wpadają, jesteś bardzo wysoko, jest gdzieś tam jakieś marzenie o koronie Króla Strzelców?
Nie mam takich celów ani marzeń takich, bo przyszedłem tutaj do rezerw Miedzi z poziomu pierwszej ligi, więc ode mnie się wymaga, ja sam od siebie też wymagam. Poziom sportowy i profesjonalny trzymam cały czas. Jak na zawodnika, co prawda doświadczonego, to nie jestem wcale, że tak powiem, stary, więc ja muszę sobie i chłopakom udowadniać swoją wartość i czy to czwarta liga, trzecia, druga, pierwsza czy ekstraklasa, to ja wychodzę na boisko, żeby bramki strzelać i pokazywać swoje najlepsze ja. No i tak do tego czasu tak robię i wydaje mi się, że mi się to udaje.
Miedź była faworytem, Miedź była zespołem lepszym, no ale nie ma co ukrywać, gdzieś przy odrobinie szczęścia mogliście się pokusić przynajmniej o jeden punkcik.
No na pewno musieli dzisiaj się sporo napracować, żeby z nami wygrać. No, generalnie no, z meczu myślę, że odbiór no, daliśmy tyle, ile mogliśmy na ten moment. No, tak już nieraz powtarzałem, że Miedzianki miejsce na tą chwilę jest w trzeciej lidze. No, gdzieś wcześniej popełnili może gdzieś tam jakieś błędy, że z niej spadli. I teraz mam nadzieję jeszcze, że do niej wrócą, bo jest to profesjonalny zespół, natomiast skupiając się na naszym zespole, była w pierwszej połowie dobra organizacja, wiadomo, że trochę szczęścia, szukaliśmy tych swoich okazji, jakieś tam były, no ale nie udało się nawet by wyciągnąć jednego punktu.
Teraz po tym meczu z Miedzią wcale nie będzie łatwiej. Wyjazd do Woliborza, Chrobry Głogów. Macie jakiś plan na te spotkania? Zapewne będziecie grać tak jak tutaj z Miedzią. Raczej nie będzie wymiany ciosów, tylko metodyka.
Tak, jeżeli chodzi o wymianę ciosów, no to wiadomo, jeśli straci bramkę gdzieś tam w pierwszych minutach, to trzeba reagować. No tutaj się dosyć mocno trzymaliśmy. No też no, pokazaliśmy, że nie jesteśmy zespołem, z którym gdzieś tam łatwo się wygrywa. Także myślę, że inne zespoły też, takie jak Wolibórz, który no, też walczy o awans, czy Chrobry, który jest mocny, no będą musiały, jeszcze raz powtórzę się, napracować. I jestem zadowolony z chłopaków, że no, dosyć mocno musieli też się napracowali. No wiadomo, że jak to wygląda treningowo w innych klubach, jak między innymi u nas, że gdzieś tam cały czas trenujemy na tym Orliku, no brakuje czasami nam, żeby poćwiczyć jeszcze tą taktykę, ale no tak jak widzieliśmy, no raczej się ta taktyka nie zmieni na inne mecze.
No to ostatnie pytanie, jak ze zdrowiem, bo tutaj dzisiaj nie mieliście najmocniejszego składu. Widzieliśmy też, że w trakcie spotkania kilku zawodników gdzieś tam mocniej poobijanych. Wszyscy pozostają do dyspozycji, czy możemy spodziewać się gdzieś kolejnych kontuzji?
No, kontuzje no, czasami wynikają no, akurat w meczach, no, często z tempa. No, dzisiaj tempo było wysokie, ale to na szczęście jakieś tam skurcze, a nie naderwania czy naciągnięcia mięśni. No, co do jedenastki, była to taka nasza, można powiedzieć, na tą chwilę optymalna. Nie było Popardy, który gdzieś tam właśnie ma kontuzję. Czy ławka będzie szersza? Myślę, że na tą chwilę nie, ale to też mówię, to nie jest naszym problemem. Gramy tym, co mamy i to są też dobrzy zawodnicy też, którzy dzisiaj siedzieli na ławce, jakby gdzieś grali w pierwszym, myślę, żeby tego poziomu nie zaniżali.